Spotkamy się z panem dyrektorem teatru Michałem Żebrowskim i Kasia ziści swoje marzenie dziecięce.
Nie śmiej się. Słuchajcie, w życiu Teatru Szóste Piętro niezwykłe wydarzenie 16 października. Krzysztof Gonciarz o godzinie 10:30 i 14:00 spotka się z widzami i będzie mówił m.in. o crowdfundingu. Tego nie można przegapić. Jesteśmy mega happy. Zapraszamy. Pamiętajcie, 16 października, Krzysztof Gonciarz.
King of the jungle, see how I rumble. When I lay it down, no need to be humble.
Teraz jestem w siedlisku zła. W Agorze. <laughs> Będę udzielać wywiadu Bartkowi, który robi tą bardzo fajną serię wywiadów z youtuberami, gdzie wielu moich znajomych było i Bartek mnie tak zapraszał do tej serii od długiego czasu. W końcu uprosił. No, przemówiłem, pogadałem. Spoko, sympatycznie, mam nadzieję, że fajne będzie. Chyba w przyszłą środę ma być. Robimy teraz w ogóle drugie podejście do kręcenia Uwaga Pies, co mieliśmy zrobić wczoraj. I dzisiaj jest w ogóle ładna pogoda, ładne otoczenia i mamy sporo ludzi chętnych. Cześć. Także wszystko wygląda dobrze dzisiaj.
Jestem bardzo zadowolona, że uciekłem z zajęć, żeby być gwiazdą u Gonciarza.
Witajcie kochani, jesteśmy właśnie na planie filmowym Krzysztofa Gonciarza. Kręcimy właśnie nowy film. Asiu, powiedz coś.
No, kręcimy na Uwaga Pies.
Jestem Brzenio, a to jest Asia.
Tak.
I wy tak z boku za mną przyjdziecie i wszyscy powiecie cześć! Cześć!
Cześć! Cześć! Cześć!
O, sorry. O Jezu, żebym nie zepsuł, bo się nie wypłacę, nie?
No, nagraliśmy film z pomocą tutaj aktorów znakomitych, którzy przyszli. Bardzo wszystkim dziękujemy. Tutaj zdjęciom i podziękowaniom nie było końca. Pa! Spoko, dzieciaki. Czemu tu do cholery nie ma przejścia?
Ja, Krzysiu parkour.
Kilka minut, jak rekord na 100.
Czasem z życiówki, ptakiem z krzyżówki, zielonym światłem, kiedy tańczę. Pływanie
No future, no burden, no
Będziemy teraz oglądać teatr Szóste Piętro, gdzie w niedzielę będziemy robić podwójne spotkanie ze społecznością. Idziemy zbadać teren.
No future, no burden, no memories, no past. No future, no burden, no memories, no past. Animalistic. Animalistic.
Słuchajcie, w życiu teatru Szóste Piętro niesamowite wydarzenie, już 16... Ja zupełnie... W imię sztuki. Ja pozwolę sobie przyjść.
Yeah.
Ale zapraszam.
I'm the king of the jungle. Why should I be humble?
<laughs> Na listę dopiszemy.
Why would you be mad if I grabbed your bubble?
Także tak.
<laughs> I'm playing my y'all way more.
A Jezu, co myśmy narobili w teatrze, w ogóle spotkanie z youtuberem. Michał Żebrowski zapowiada. W ogóle to jest... Przegięliśmy.
Arbuz.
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 Arbuz? No, arbuz. Idziemy się teraz zobaczyć z Matyldą i Sebastianem, w których mieszkaniu mieszkamy. A w sumie to u Matyldy mieszkamy. No dobrze. Dzisiaj był <clears throat> taki dość bojowy dzień, a jutro będzie jeszcze bardziej bojowy, bo jutro impreza w niebie. Ech, jeszcze raz zapraszam wszystkich. Jak oglądacie ten materiał, to za parę godzin. A ja oczywiście się przeziębiłem znowu, więc herbatka i się kurujemy. Kasiol też chory.
Też chora, też chora.
Bo jutro bouncy i lasery. Cześć.
Wisi jak naraz zadowolić wszystkich. Czytać biografię tak jak poradniki. Gotowy przepis, jak nie zostać niczym. Kolejny film, kolejny sezon. Nikt nie powie, twoja kolej.